Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj zrobię coś takiego. Spaghetti carbonara. Do tego potrzebujemy makaron taki jak do tego, do spaghetti. Potrzebujemy szynkę, potrzebujemy mleko i co tam jeszcze? No i to, to tę przyprawę. Zaraz pokażę, jak to się robi. Mamy tutaj składniki, szynkę. Użyłem takiej szynki z pokrojonej plasterki. Makaron, mleko, ta przyprawa. Gotujemy makaron. Wlewamy sobie wody trochę. Oczywiście musi być w wodzie gotowany. Ups. Palnik trzeba poprawić. Już nie ma komunistycznych garnków, jak ktoś mi tutaj zarzucał, że jeszcze mam jakieś czerwone garnki, nie ma już ich, to na, na, na złom trafiły. Solimy sobie wodę. Gotuje się woda pod makaron, tymczasem ja wezmę tutaj dużo jeszcze oleju. Zapominam, chyba schowałem, albo go tutaj. Nalewamy oleju do patelni, rozgrzewamy go. Wiem, że nie da się go włożyć do szafki, bo ciut za wysokie butelki zrobili. Podgrzewamy. I na tym usmażymy szynkę. Czasem pokroję w plasterki. Paseczki pokrojone. Kroimy ją w kosteczkę. Dobra, okej. Mam już szyneczkę pokroiłem w kosteczkę, zaraz ją podsmażymy. Mamy podgrzany olej. Smażymy. Uwaga, smażenie. Uwaga, smażenie, uwaga, smażenie. Za chwilę zacznie pryskać nam tłuszczyk. Widzę, że powoli zaczyna się gotować woda.
Powinna być szynka w kawałku, już będę pokroić w kostce, ale miałem akurat taką konserwową jakąś, coś takiego. Coś w tym stylu. Akurat taką na pewno użyłem. Też widzę, że się gotuje. Jeśli powinno się całe to zużyć, ale to że mniej. Dobra. Proszę. Bo to się króciutko gotujemy ten makaron, bo on jest cienki. Minuta, dwie już jest gotowy, al dente. Jak dłużej się będę gotował, to się zrobi za gruby. Makaron chyba nam się ugotował. Już jest miękki. Więc możemy go już przecedzić. Proszę, wlewam naczynia, bo to tak dłużej po, się powiesi, to będzie się kurzyć, wiadomo. Później przelewamy zimną wodą, żeby się nie lepił. Makaron mamy gotowy. Mamy gotowy makaronik. Czasem smaży się nam szyneczka. Poduści. Teraz należy co zrobić? Dodać do niej mleko. Nie wiem, dwadzieścia. Teraz dolewamy zimne mleko. Nagrywa się. Mamy zimne mleko. Dobra. Dodajemy teraz tą zawartość torebki. W torebce mamy przepis, więc jej nie wyrzucam. Są wszystkie przyprawy do tej potrawy. Nie chodzi o to, żeby się sos utworzył z tego. To to się zagęściło pięknie.
Mocno mieszać, żeby nie, nie powylewać tego na zewnątrz. To jeszcze tutaj mamy podglądu, bo pierwszy raz to robię, także... No i jak to się ugotuje, zagęści, wtedy polewamy tym makaron. Dobra. W tej chwili zaczęło się nam gotować. Wiatr wieje. Hałasuje strasznie. Dzisiaj jest bardzo wietrzny dzień. Ale wreszcie jest załamanie pogody, wreszcie popadało. Rolnicy, działkowcy odetchną. Dla rolników to już trochę za późno. A my tu się tymczasem zajmu- zajmujemy potrawą. Zaczyna się nam za zagęszczać ten y, sos. Trzeba pogotować, aż będzie dosyć gęsty. Około dwóch minut. Tu się nam zagęszcza ten sos już. Troszkę chyba dodałem za dużo mleka, bo już dosyć długo trwa te duszenie, gotowanie, żeby zagęścić go. Już żeby się nie przypaliła szynka. Nie, bo powinien być gotowy. Ponieważ trochę dałem za dużo mleka, postanowiłem poratować się troszeczkę mąką, aby szybciej go zagęścić. Czekał, aż odparuje mi woda z tego mleka. Będzie troszkę szybciej. Tak to już się gotuje znacznie ponad czas przewidziany w przepisie. Około piętnastu minut. A powinno tylko być jedna dwie minuty. Praktycznie mamy już prawie sos gotowy. Gęstnieje, tutaj nam odparowuje woda. To za chwilę będzie polany makaron tym sosem. Tu jeszcze nam zagęścił ten sosik. Czy jeszcze miał uwagi do niego, ale Jeszcze jest trochę za rzadki, ale już użyję go. Dobra. Myślę, na tyle gęsty, że można już polać makaron. Po prostu za dużo mleka było wlane. trzysta siedemdziesiąt pięć mililitrów. Nie wiem, czy czterysta nie wlałem. I przez to właśnie musiało to dłużej trochę potrwać. Dobra. Teraz mamy przygotowany makaron i zalejemy nim. Dobra. Wylało się z talerza. Dobra. Także potrawa gotowa. Spaghetti carbonara gotowa. Życzę wszystkim smacznego i do, do usłyszenia w następnym programie kulinarnym. Dziękuję za uwagę.